I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, czy agenci rzeczywiście mogą być spoko inwestycją pod względem Source'a 2. Także zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was oczywiście serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe 5 dolków przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz bonus do samej wpłaty 35%, także naprawdę fajne bonusy. No i polecam skorzystać ze stronki, jeżeli właśnie chcielibyście swoje skiny wymienić, serdecznie Was zapraszam. A my przechodzimy sobie już do agentów i lecimy, że tak powiem, z tematem. Także oczywiście tutaj sobie wyszukujemy. Steam jak zwykle z nami nie współpracuje, ale nic się nie dzieje, bo mam nadzieję, że zaraz się naprawi. Jeżeli chodzi o agentów, w Source 2, jeżeli się nie mylę, widać nogi, więc jest to... Kurczę, jak to nazwać? Jest to jakiś pewien aspekt wizualny, który może mieć znaczenie. Na pewno ten zakres tego agenta będzie większy, w sensie bardziej widoczny, więc pod tym względem może to być jakiś mały czynnik na większe powodzenie tej inwestycji. Ale oprócz tego, nawet jeżeli końcowo do gry by to nie weszło, bo widziałem to w jakichś tam prototypach czy innych tego typu rzeczach. Nie wiem, czy to jest oficjalnie w grze, szczerze, więc jeżeli ktoś wie, grał lub ma dostęp do Source'a 2, to nie napiszę. Ale jeżeli chodzi już o samych agentów, ludzie dalej będą fitować rękawiczki pod agenta, ludzie dalej będą kupować agentów, bo po prostu zmieniają wygląd gry. Jest nawet agent, który pokazuje inne rękawiczki niż te defaultowe, także pod właśnie takimi względami wizualnymi ludzie będą kupować agentów, czyli będzie na to popyt. Nowi gracze myślę, że będą chcieli się wyróżnić w grze, więc będą kupować agentów wyróżniających się, typu jak właśnie jacyś tam przerośnięci, jakiś kurczę, gdzieś tu był taki koks, wiecie, ze złotym chainem, zaraz go znajdziemy. O, był. W każdym razie szukajcie agentów, którzy wyróżniają się na tle innych. Numer K, wiadomo, chyba najbardziej charakterystyczny agent na ten moment, ale cofniemy się jeszcze w stronę. O, Solman, to właśnie o tego gościa mi chodziło. No generalnie różnorodność, nie wpakowujcie się w jednego konkretnego agenta akurat w tym wypadku, bo ciężko przewidzieć, który konkretnie może się wybić, a który nie. No pewnie numer K, wiadomo jak to... No chłop ma dosłownie kondoma albo worek na łbie, więc wiadomo, no zresztą śmieszna otoczka wokół tego była, także no w to myślę, że tutaj, no nie chcę mówić, że pewniaczek, ale myślę, że jedna z lepszych inwestycji. Solman, też bardzo spoko agent, no generalnie musicie sobie poszperać i mówię, że ta inwestycja też może fajnie wypalić, żołnierz uliczny. Poszukajcie sobie, zróbcie analizę i dajcie znać, co wam z tego wyjdzie, a ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!